Yo, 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 spizgany ziomale, wracamy na G cztery Skinsa zrobić konkretny rozpierdziel na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu. I oczywiście w tym momencie, w tym miejscu pokazuje się kodzik na jedną dodatkową skrzyneczkę ode mnie. Dla was oczywiście jest to skrzyneczka Milspec dla jednej osoby. Bardzo miło, jakby ta osoba dała znać w komentarzu, co ciekawego mu wyleciało. Teraz lecimy i mordeczki, mamy dzisiaj niecałe osiem tysięcy złotych. Oczywiście jest to troszeczkę za dużo na cenę skrzynki, którą chciałbym dla Was przetestować w dzisiejszym odcinku, ale ja Wam również przypominam, że sama strona, jak i mój materiał jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętajcie o tym. No i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie, link jest w opisie. A dzisiaj dla Was do wygrania zajebisty skin na M cztery, oczywiście o wartości stu złotych. Co zrobić, żeby go zgarnąć? Łapa w górze pod tym filmem, sub kanału i dowolny komentarz. To wszystko. A teraz lecimy, wariaty. Dzisiaj ostatnio tutaj z tych najnowszych skrzynek partnerskich. Oczywiście jest to jedna z tych tańszych skrzyneczek, jedynie kosztuje szesnaście złotych. Nazywa się Grendy. Dosyć ciekawie tutaj, fajna skrzyneczka, podoba mi się. Zobaczmy, czy jest tańsza jakaś skrzynka. Widzę fura... E, Furazek tutaj ma za, za szesnaście złotych. Lynx ma za dyszkę. Czekajcie, czy coś tutaj jeszcze jest tańszego? Krycholewa za szesnaście. No dobra, tutaj Szymek ma za szesnaście, Esteban za osiem. Są jednak tutaj, Goldstone też ma. No dobra, są jednak e, troszeczkę tańsze te skrzynki niż e, tej osoby. Myślałem, że to aktualnie najtańsza. No ale dobra, zobaczmy. Przynajmniej spoko będzie, e, jak porównać do innych tutaj skrzyneczek Jupiterów. Wrzucimy sobie na koniec tą skrzynkę w jakąś ciekawą bitwę i zobaczymy. No i powiem wam, kurczę, tutaj procenty niby jedenaście procent, ale ten skin osiem prawie złotych. Tu osiem procent dziesięć złotych. No nie ma jakiejś takiej strasznej biedy. Tutaj troszeczkę widzę, te skiny są bardzo tanie. Tutaj tak samo jeden. No dobra, U S P spoko cena. Tutaj też tak w miarę, tu jakiś rodzynek się ukrył. No dobra, sprawdźmy, sprawdźmy. Dwie fajne koski, rękawiczki, Jaguar, emeczka. Kurczę, co tu więcej chcieć, lecimy. Dawaj Grendy, dawaj wariacie, szesnaście złotych, bardzo taniutko jak za skrzynkę i chyba będzie tutaj proficik po pierwszym otwarciu. szesnaście dwadzieścia cztery, ja pierdykam, zarobiliśmy dwadzieścia cztery grosze, lecimy dalej. Jest proficik, jest, to się szanuje. No i Jaguar był blisko, dostajemy Urban Hazard za trzydzieści sześć groszy, to bieda. Dobra, wlatujemy w tą skrzynkę wariaty, żeby nie przedłużać, po trzy sztuki naraz i wydajemy czterdzieści osiem złotych w tym momencie. Zobaczmy.
No dawaj, no coś tutaj znowu delikatnie mi przylagowała strona. O, poszło. Pięknie. Rozkręciła się maszynka. Dobra, dostajemy jakiś rewolwer. Szczerze, fajnie on wygląda. Ciekawe, ile kosztuje. czterdzieści pięć, a on tylko osiem złotych. Ja pierdzielę, bym powiedział, że dużo jest droższy od tego P dwa tysiące. pięćdziesiąt cztery złote z takiego otworzenia. Jest to co najmniej sześć siedem złotych profitu. Fajnie, lecimy dalej, zobaczmy. No i drugi tutaj strzał po trzy sztuki raczej nam nie odda, bo to będą raczej taniutkie skiny. Złoty sześćdziesiąt, więc strasznie, no czterdzieści siedem, sześć złotych na minusie. Jesteśmy koska bardzo blisko. No ale dobra, mamy tu M-kę, mamy to U S P, które nam powinno oddać. No i powiem wam trzydzieści cztery, dalej jest minusik. Szkoda, lecimy. Ostatni, może przedostatni strzał i polecimy z tą skrzynką właśnie sobie na bitewkę. Kurde, fajny ten rewolwer, tak szczerze, pięknie wygląda. Tutaj dwa razy banan, dwadzieścia osiem dostaliśmy łącznie, więc także była to strata. No i jeszcze jakby na M cztery się zatrzymało. Zobaczmy, Mac dziesięć ile warty? jedenaście, dziewiętnaście łącznie. Słabiutko, powiem szczerze, tutaj no na pewno jesteśmy na minusie po takim otwieranku. Sprzedajmy wszystko, chyba było siedem osiemset, no co najmniej ze sto złotych. Myślę, że jesteśmy tutaj niestety na minusie, więc wlećmy, wlećmy w tą skrzynkę, zobaczmy, jak ona się będzie prezentowała tutaj na bitewce, no bo wiadomo, to jest co innego. Spróbujmy. Ginold jeszcze V dwa jest za szesnaście. Krycholewa za szesnaście. Wiecie co, może z Ginoldem zróbmy taką bitewkę youtuberów z Ginoldem właśnie. Dajmy sobie, żeby tutaj nie przedłużać, po sześć sztuk. Myślę, że odpowiednia tutaj liczba. Dajmy na cztery osoby, trochę zaszalejmy. No i najpierw będzie leciał ten Grendy. A oczywiście ja dodaję bociki. No nie ma co przedłużać, a wam także przypominam o trwającym konkursie na Discordzie mordeczki. Możecie wygrać kosę za dziewięćset złotych i oczywiście nie ma w tym konkursie wymagań. Wystarczy, że wbijecie na Discorda, macie kanał konkursy i tam naciśniecie guzik dołącz do konkursu. A jeżeli nadal komuś jest mało konkursów i zostawi boostera na serwerze, pamiętajcie, że pojawi się dodatkowy jeszcze kanał i tam będzie dodatkowy konkurs na rękawiczki za czterysta pięćdziesiąt złotych. Także w tym konkursie nie ma wymagań, wiadomo, trzeba posiadać boostera, inaczej no nie wygracie, więc zapraszam wszystkich i leci, leci. Powiem wam szczerze, na razie najmocniejszy dropik to B... O, dobra, już miałem mówić, że dupa konkretna, ale sypnęło troszeczkę, bo dziewięćdziesiąt sześć złotych. No to powiem wam nawet spoko, jak na skrzynkę, która kosztuje jedyne szesnaście złotych. I tutaj na bitwie troszeczkę lepiej moim zdaniem, no bo dosyć często dawała jakieś za szesnaście, za dwadzieścia pięć, zobaczcie, za jedenaście, za dyszkę, takie dosyć opcjonalne te skiny sypała ta skrzynka. Zobaczmy, jak tam Ginoldzik będzie się prezentował. E, no po prostu e, wiecie o co chodzi. Wiecie o co chodzi. Jak nie wiecie, no to się domyślcie po prostu, no.
trzydzieści złotych teraz oddał. O kurczę. Tutaj nawet spoko dropik dla każdego, ma osiemnaście, ten dwadzieścia trzy. No powiem wam, kurczę, Ginold też za bardzo nie odstaje. Też za bardzo nie odstawał. Pięknie obie dwie skrzyneczki, myślę, że tutaj na bitwie się spisały jak najbardziej. Ciężko jest mi bardzo ocenić, tak czy inaczej ziomuś sobie, myślę, że fajny proficik zgarnął, no bo pięćset praktycznie dziewięćdziesiąt złotych. No nic, wariaty, ja skrzyneczkę kończę już testować, troszeczkę jej otworzyłem. Ogólnie jak dla mnie, jak na skrzynkę, która kosztuje szesnaście złotych, myślę, że warto, fajna skrzyneczka. Nie było takiej biedy konkretnej, co nieco sypała, na bitwie nawet dała skina za stówkę. A my, mordeczki, w tym momencie kleimy jakiegoś Alina. Mamy siedem i pół koła, więc trzeba troszeczkę zaszaleć. No ostatnio tego Ice Kinga dawałem, powiem wam, i też fajnie mi ta skrzyneczka oddawała. No i w sumie niedługo będzie trzeba wlecieć w te mroźne skrzynki, więc dodajmy, dodajmy je tak o sobie po jednej sztuce i może zaszalejmy dzisiaj z najdroższą skrzyneczką. Oj, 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 nie będzie nas tutaj stać aż tyle razy, no ale dobra, zrobimy sobie mniej więcej taką bitewkę. Tutaj pododawajmy po dwa razy, trzy i jeszcze nas będzie troszeczkę stać, chyba coś takiego. Niestety już nie będziemy mogli dodać. No dobra, zrobimy sobie taką bitwę. Trzy sztuki Ravenclaw, trzy sztuki Ice King i Glaciar Rider. Nie wiem, co to za skrzynka, pierwszy raz widzę. No ale lecimy, fajne tutaj skrzyneczki się prezentują. Może, może na trzech graczy dzisiaj delikatne ryzyko zróbmy. I oczywiście dodajemy bociki i dawać, dawać mi tutaj wina, bo ostatnio te bitwy na te skrzynki naprawdę mega fajnie oddawały. Tam były bitwy nawet, które się kończyły no kwotą pięćdziesięciu tysięcy złotych, więc jest grubo. Zobaczmy, jak tym razem mamy Crashera i Chada. Mamy dwóch mocnych tutaj przeciwników. Leci pierwsza sztuka. Proszę, obyście mnie tutaj na początku od razu nie wydymali, no bo to już nie będzie zbyt ciekawe. Dobra, jesteśmy na prowadzeniu, lecimy. dwadzieścia zliczko udało nam się trafić ze skrzynki za trzysta dwadzieścia. Powiem wam szczerze, to jest chyba mega procentowa. Gościu trafia trzysta trzydzieści. Okej, a wupka za sześćset. No zobaczcie, jakie skiny ona oddaje. Ja pierdykam. Oho, to też będzie tanie. No albo takie groszaki, albo coś takiego mocniejszego. No ale jak na razie powiem, ta pierwsza skrzynka dotarcia chrzanu, no bo dała tylko jedną taką ciekawszą A W P-kę. Ten trafia jakiś rękaw... O, o, A W P tysiąc pięćset, nie spodziewałem się tego. Mamy kolejną koskę. No ta jeszcze w miarkę. Dawaj, teraz lorka.
Nie, no no ja pierdykam. Co to za wupka w ogóle? Grafik, ja pierdzielę. Było blisko. No ale tak czy inaczej, powiem szczerze, te pierwsze skrzyneczki coś dzisiaj nie chciały za bardzo oddać. Niby co nieco leciało, ale też niezbyt fajne tutaj dropki. No nic, przedupiliśmy, nie udało się dzisiaj. Wariaty, spróbujmy jeszcze tutaj troszeczkę się odkuć tą darmową naszą skrzyneczką i wlecimy sobie oczywiście w diamentową. Dawaj G four Skins, dawaj. Na pocieszenie mocnego dropa Fejdzik przeleciał, karambit obok, a my dostajemy Player dwa za niby czterysta czterdzieści pięć złotych. No nie będę marudził, dosyć spoko, prawie pięć stówek za friczko, więc sprzedajemy sobie wszystko. No i co, kończymy odcineczek, niestety tutaj z delikatnym minusikiem dzisiaj. Mam nadzieję, że skrzyneczkę przetestowałem. Jeżeli odcinek się podobał, oczywiście zostawcie łapę, miejcie suba, zapraszam na kolejne. Widzimy się w następnym odcinku. Wielkie yo!